Czym jest mądry przekaz? Czyli taki przekaz, w którym nie potrzebujemy oceniać, osądzać, czyli wchodzić w takie negatywne odczucia. Tak, bo zobaczcie, że jak oceniamy, czy to przechodzimy od razu w taki tryb, że jak oceniamy kogoś albo kogoś przy kimś, to tak naprawdę podświadomie, tak naprawdę cały czas jakby oceni- czujemy się, że oceniamy siebie samych. A? To można zobaczyć. Czy to jest dobre, czy to jest mądre? Wiadomo, że oceny można, mogą są być emocjonalne, mogą też być informacyjne bardziej. Sposób oceniania też no, może być mniej lub bardziej, powiedzmy, świadomy. I teraz, jeżeli chodzi o emocjonalność, to ona jest zawsze, ona jest niemądra generalnie. Ona w sensie jest dobra, jeżeli czujemy coś w ciele, ale jeżeli to próbujemy wyrażać, to jeżeli mamy jakieś emocje w ciele, to one będą karykaturyzować, czy w jakimś sensie ubarwiać, zmieniać ten przekaz. Także mądry, mądry przekaz jest taki, kiedy wykraczamy już poza emocje, tak? Poza, czyli też mechanizmy obronne, bo my często mamy emocje względem emocji, tak? Nie lubimy emocji negatywnych, często lubimy, czy wręcz czasami przesadnie wzmacniamy albo uzależniamy się od pozytywnych emocji, które często doświadczamy właśnie poprzez przyjemność, więc stąd czasami nasze uzależnienie, nie wiem, względem czekolady, czy względem na przykład jakichś takich afirmowania siebie, co czasami powoduje, że coś wypieramy, że czemuś zaprzeczamy, że coś próbujemy za bardzo, wiesz, jakby wzmacniać coś, co jednak nie oddaje jakby takiej istoty rzeczy. No. Dlatego w mądrym przekazie przede wszystkim chodzi o stan, jakim się jest. Tak jak jestem w dobrym, mocnym, naturalnym stanie, to też od razu promieniuję sobie bardziej spokojem, takim właśnie dobrym dobrostanem. I, i to jest ważne przede wszystkim jakby dla mnie. To jest takie właśnie uwolnienie się z tego działania na pokaz. To jest takie przyznanie się przed samym sobą, że właśnie, żeby po prostu umieć nauczyć się być, po prostu przejawiać się z takiego właśnie dobrostanu. Tak? Czyli też za tym stoi działanie w zgodzie z własnym sumieniem, z odczuwaniem, też z tym takim subtelnym wymiarem, w którym, który możemy opisać przez to, że przejawiamy się z takiej naturalnej pełni, swobody, dobrego właśnie poczucia. Możemy przez to być bardziej świadomi tych momentów spadków, osłabień, które się gdzieś tam czasami y, załączają, kiedy pojawia się jakiś na przykład stary schemat, coś, jakiś brak, jakiś rodzaj lęku, jakiś albo coś właśnie związanego z tym może się w nas załączyć, tak, że coś chcemy, ale z braku, I przez to gdzieś troszeczkę możemy zbaczać, tak? I przez to może nas to kosztować jakąś energię, standard, tak, w jakim funkcjonujemy. Dlatego jak mamy pomysł bardziej na siebie, tak, że to możemy właśnie nazywać, że to jest czymś w rodzaju mądrości w nas, to jest nam wtedy łatwiej się oprzeć jakimś takim czasami pokusom, tak, ego, które czasami chce właśnie znowu wrócić do starego, e, tylko możemy przez to się przejawiać bardziej z głębszego wymiaru i odpowiadać sobie wprost na pytanie, czy to jest rzeczywiście dla mnie dobre, czy to mi służy, czy to jest coś, co mnie rozwija, czy to jest bardziej pewna forma ucieczki, z czego to się bierze, właśnie, tak, z jakiego stanu właśnie, tak, bo możemy zobaczyć, że wszelkie takie negatywne, problematyczne rzeczy, one przede wszystkim najczęściej właśnie biorą się z jakichś negatywnych odczuć, tak, które, które chcemy wyprzeć, od których chcemy uciec, na przykład smutek, jakaś złość, agresja, coś, co zamiast przerobić, doświadczyć, zobaczyć przyczynę, jakby próbujemy to zwalczać, tak, poprzez różne rodzaje, nie wiem, właśnie przyjemności, tak, na których tak naprawdę no niczego nie zyskujemy, tylko po prostu tracimy czas. Też możemy się przez to zapętlać niepotrzebnie w jakichś pewnych zachowaniach, przyzwyczajeniach, postawach, które tak naprawdę niczego nam nie wnoszą. Natomiast kiedy właśnie uświadamiamy sobie głębiej, że możemy przez to przejść, tak, że nie musimy wcale czemuś ulegać, to właśnie kiedy odnajdujemy tą siłę, tą moc w nas do tego, że wcale nie musimy robić znowu jakichś takich rzeczy, które są bez sensu, tak naprawdę nie mają tej głębi, tego nie ma, nie biorą się z prawdziwości, tylko właśnie wybierać tą prawdziwość, to tylko właśnie bardziej konfrontować, odpowiadać sobie, pytać się, odpowiadać, czy to jest dla mnie naprawdę dobre, czy to mnie rozwija, czy to mnie transformuje, co już, jakie już wnioski wyciągnąłem. Nie? To to, tego typu podejście może sprawiać, że się pojawia po prostu nowa przestrzeń, taki większy luz, spokój. Nie? I jak w tym jesteśmy bardziej, to widzisz, z tych nowych postaw, nowych zachowań, z nowych stanów mogą się tworzyć nowe właśnie nawyki. Czyli już pewien wzmocniony system naszego działania, który może też fajnie podnosić i utrzymywać odpowiedni poziom, wysoki poziom, standard naszego funkcjonowania, odkrywać, że jesteśmy bardziej właśnie tacy, mamy wpływ na swoje życie, na swoje decyzje i możemy przez to bardziej cieszyć się konsekwencjami w postaci lepszego samopoczucia, takiej właśnie możli- poczucia możliwości, wpływu. I też tym możemy oczywiście wtedy mieć bardziej ochotę się dzielić, albo też się właśnie dzielić owocami tego dobrego, mocnego, mądrego działania, postaw, zachowań, czy w ogóle życia, tak, które uczymy się prowadzić.